Do hot16challenge2 wójta gminy Dębica nominował burmistrz Dębicy Mariusz Szewczyk. Stanisław Rokosz włączył się do tej szczytnej akcji, ale z rapowania zrezygnował. Żeby tradycji stało się jednak zadość, nominował kolejne osoby.
Wielkim zaskoczeniem, ja już myślałem, że wszystkie wybryki mam już za sobą. Ja jestem w okresie chronionym, więc po pierwsze podziękowałem za uznanie koledze burmistrzowi. To tylko świadczy po prostu, że dalej współpracujemy. Natomiast w uzgodnieniu właśnie z burmistrzem tutaj proponuję kogo innego, więc dyrektora Centrum Kultury i Bibliotek, który obeznany jest, ma dobry wokal, w związku z tym myślę, że postara się. No i wybierzemy jeszcze dwie osoby, także gmina Dębica będzie właściwie reprezentowana.
Włodarz gminy Dębica podkreśla, że zarówno szpital oraz personel medyczny, a także osoby potrzebujące mogą liczyć na wsparcie.
My już tę akcję to jeszcze wcześniej podjęliśmy w różny sposób i każdą akcję podejmujemy, no chociażby w ostatniej chwili w sobotę dowiedziałem się, że jest 9-miesięczne dziecko w Brzeźnicy, no prawie po sąsiedzku, wymaga operacji guzu mózgu i ta operacja ma odbyć się w Austrii, gdzie podjęli się lekarze około 700 tysięcy złotych i będziemy się włączać, tak jak i w innych przypadkach.
Przypomnijmy, że hot16challenge2 to ogólnopolska akcja mająca na celu wsparcie personelu medycznego podczas walki z koronawirusem. Muzyczna zabawa osiąga coraz szersze kręgi i zawrotne kwoty. W internetowej skarbonce jest już prawie 3,5 miliona złotych, a wsparło ją już ponad 91 tysięcy osób. Warto dodać, że początkowym celem był milion.